Dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu Karta Rada Dnia. Wtorek, czternastego listopada, jesteśmy ponownie w znaku Skorpiona. Jestem bardzo ciekawa, jakie energie nam się zarysują na dziś. E, moi drodzy, moje drogie osóbki, bardzo proszę sobie wybrać kryształ. Ja dopasuję po jednej z kart do każdego kryształu jako dodatkową radę. E, I ogłoszenie od przyszłego tygodnia mniej więcej dam znać. Otwieram już sekcję, że tak powiem, czytań prywatnych, wszystkich możliwych. <laughs> To znaczy oferta będzie opisana, także jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to będę prosić o kontakt mailowy. Dużo osób się już zgłosiło, <laughs> ale musicie się uzbroić w cierpliwość, bo no jeszcze tutaj muszę dopracować pewne sprawy. Dobrze, zaczynamy. The Guild Tarot. Super, jeżeli napiszecie, w której minucie znajduje się Wasz znak. I w ogóle chciałabym Wam podziękować. Ostatnio dostaję tak dużo wiadomości mailowych od Was z feedbackiem, czy po prostu z jakimiś takimi miłymi słowami. To jest bardzo budujące. Bardzo Wam za to dziękuję. Dobrze. czternastego listopada, co tutaj dla każdego znaku? Baran na dziś, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, <clears throat> koziorożec. O! Koziorożec już wie. Wodnik i ryby. Dobra, ja sobie już przygotuję po jednej karcie dla każdego kryształu. Ok. I zaczynamy. Baranki na dzisiaj. Co ja mam dla Was? Wisielec. Baranku drogi, karta ta zachęca, żeby wstrzymać się z pewnymi działaniami, przyjąć pozycję tak zwaną bierną w ramach pewnych działań, pewnych spraw. Karta wisielca to mogą być ryby zodiakalne, które dzisiaj zarysowują się w Waszej energii. Natomiast karta wisielca jest też silnie mm, związana z tym, że jeżeli coś nie działa w otoczeniu, tak? Coś Was powstrzymuje, my się zbieramy gdzieś, jedziemy i nagle się okazuje, nie wiem, droga zamknięta albo z jakiegoś powodu no nie możemy ruszyć, samochód się zepsuł. Temu trzeba zaufać, bo to jest wielki arkana, to jest coś, co przychodzi z góry i tutaj powiedziałabym z wisielcem Należy się zatrzymać i zastanowić się, czego ta sytuacja chce mnie nauczyć. Dzisiaj warto wykazać się elastycznym myśleniem. Starajcie się spojrzeć na sprawy z zupełnie innej perspektywy niż do tej pory. Ja jednak widzę, żeby wstrzymać się z pewnymi działaniami. Tutaj pewne rzeczy można przewartościować. Na pewne rzeczy dzisiaj możecie, że tak powiem, otworzyć oczy, których wcześniej nie, do, nie dostrzegaliście. Z wisielcem również powiedziałabym, żeby tutaj nie kierować się samą materią. Karty pokazują, że sytuacja, w której się dziś znajdziecie, może mieć drugie dno, także bądźcie czujni. Dobrze. Byk. Ósemka buław. Byczku drogi, dzisiaj bardzo ważne wiadomości mogą do Ciebie przyjść. Sporo rzeczy możesz załatwić drogą internetową czy komunikacją e, telefoniczną, zatem proszę wykorzystaj to. To jest karta, która mówi, żeby dzisiaj działać. Ósemka buław mówi nawet działać w pośpiechu, bo naprawdę macie szansę zrealizować wiele spraw. Ósemka buław, zadzwoń, powiedz. Dzisiaj komunikacja jest bardzo ważna z otoczeniem, a szczególnie takie proste i jasne komunikaty. Zatem proszę zwróćcie na to uwagę, żeby dzisiaj yy, starać się mówić i określać w sposób jasny. Ósemka buław jest kartą przyspieszenia. Wykorzystajcie tę energię, bo dzisiaj możecie załatwić naprawdę wiele spraw i nie wszystko musi być realizowane yy, vis-a-vis. Wystarczy zadzwonić, naprawdę. Nie, żeby Wam też coś nie umknęło, bo z ósemką buław najczęściej przychodzą do nas jakieś informacje, przychodzą wiadomości, zatem zwróćcie uwagę na to, co ktoś dzisiaj do Was mówi, bo to są wiadomości wartościowe. Wy musicie je, że tak powiem, dostrzec, co Wam to ktoś chce przekazać, bo to jest dla Was w pewnym sensie zielone światło. Dzisiaj przyspieszenie. Karta ósemki buław jest taką informacją, żeby swoich planów, żeby po prostu zacząć realizować plany, bo to są buławy, to jest działanie. Mm. I chociaż jest to Merkury, czyli dużo myślimy, dużo mówimy, to jednak w Strzelcu, prawda? Czyli działamy. Zatem realizujcie swoje pomysły i dzisiaj, no, macie zielone światło, możecie naprawdę sporo załatwić. Bliźnięta, czwórka mieczy. A bliźnięta mają sobie odpocząć, po prostu. Czwórka mieczy jest taką kartą, która mówi, żeby jednak znaleźć w swojej przestrzeni, w swoim czasie, w swoim dniu taki moment na odpoczynek i regenerację. To jest karta, która mówi, że z jakiegoś powodu pewne działania mogą zostać zatrzymane. To jest informacja dla Was jak najbardziej, że tutaj warto byłoby się wstrzymać z pewnymi działaniami, odpocząć, zostawić na później, nie myśleć o tym, bo to jest też karta myślenia, prawda? Tutaj trzeba sobie zrobić pauzę w jakimś intensywnym myśleniu nad czymś. Wasze ciało, wasz umysł, wasza dusza mogą tutaj się upominać o odpoczynek. Jeżeli sami nie odpoczniecie, to tak naprawdę uważajcie, bo może być tak, że wszechświat was trochę zmusi. Czasem jest to jakiś urlop przymusowy, czasem jest to jakaś kontuzja, jakaś niezbyt groźna, ale choroba. Po prostu regeneracja sił jest ważna. Dzisiaj zanim coś zrobicie, zróbcie pauzę, zatrzymajcie się, zastanówcie się albo też zresetujcie umysł. To jest bardzo ważne.
Rak, dziesięć mieczy. Nie jest to przyjemna karta, natomiast pamiętajcie, z dziesiątką mieczy dzisiaj warto zauważyć, że gorzej nie będzie. To jest karta, która mówi, że warto nauczyć się na tym, co się dzieje i odpuścić. Z dziesiątką mieczy warto poddać się sytuacji, nie ma sensu walczyć z wiatrakami. Dziesiątka mieczy jest też taką kartą, która mówi, że czas zrozumieć też swoje ograniczenia, ograniczenia z otoczenia. Nie wszystko jesteśmy w stanie realizować i to jest okej. Z dziesiątką mieczy niezbyt przyjemne informacje, wiadomości przychodzą. Ja też nie chcę, żebyście się dzisiaj spodziewali, prawda, złych informacji, absolutnie nie. Natomiast dziesiątka mieczy jest czasem taką kartą, która mówi, że musisz odpuścić. Jakby musisz się poddać sytuacji. Tutaj głową muru nie przebijesz, po prostu już się temu poddaj. Mm. Dziesiątka mieczy jest też taką kartą, która zachęca do tego na przestrzeni myśli, bo to jednak, prawda, myśli, żeby pogodzić się z pewnymi sprawami. Mm. W dziesiątce mieczy po prostu trzeba odpuścić. Nie ma sensu walczyć ze sobą, z innymi. E, trzeba zaakceptować sytuację w pełni. I od tego się odbijamy. To jest dno, od którego możemy się odbić. Zdecydowanie. Lew. Trójka denarów. Fajna karta dla Was. Dzisiaj widzę jakieś pieniądze wokół Was, jakąś zapłatę. Przychodzi korzyść z tego, nad co działacie. Bo tutaj no pain, no gain, tak? Można <laughs> powiedzieć, bez pracy nie ma kołaczy. Natomiast to jest karta gain, czyli już mamy, mamy te profity. Natomiast w trójce denarów jest też taka informacja, że czasem, ja tego w tej talii nie widzę, ale powiem o tym, czasem to, nad czym się staramy i nad czym pracujemy, przewyższa nasze pojedyncze zdolności. I byłoby dobrze tutaj zaangażować inne osoby w działanie. Czasem jest tak, że z trójką denarów, kiedy my się pokażemy z tym, nad czym pracujemy, co tworzymy, to inni chcą nas wspierać, czyli to mogą być małe, codzienne sprawy, ale też wielkie sprawy, czyli ja w firmie wyjdę z moim pomysłem i nagle się okazuje, że wszyscy mówią, kurczę, to jest dobry pomysł, zacznijmy nad tym pracować. Ale to może być e, zwykła sprawa typu przygotowuję kolację, będę oglądać film i nagle partner mówi, wiesz co, to ja Ci pomogę i obejrzymy razem. Tutaj jakby ta radość i mm, ten profit całej sytuacji często wynika z dążenia do rezultatu w większej grupie osób. Panna, co mamy dla panny? Księżniczka denarów, mocna wasza energia. Panny drogie, bądźcie otwarte na nowe rozwiązania. Z kartą księżniczki, ja powiedziałam kielichów? Teraz nie wiem, denarów. Należy postawić na wzrost, należy postawić na nowe możliwości, na rozwój. Nie wiem, jeżeli działacie w rutynie, a panny często działają w rutynie, to warto by było przełamać dzisiaj tę rutynę, czyli zrobić coś w sposób inny. Jeżeli idziecie na zakupy, a kupię sobie torebkę, która jest zupełnie gdzieś tam odbiega od mojego stylu, spróbuję to przełamać, tak? Albo Nie wiem, mam rutynę, że codziennie jem taki i taki deser, to dzisiaj to przełamcie, zróbcie coś innego. To mogą być takie małe sprawy, ale mogą być też duże, typu zapisz się na jakiś kurs, zdobądź nową umiejętność, rozwijaj się, dzisiaj masz możliwość. To no my mamy zawsze możliwość, tylko musimy, prawda, podjąć się tego. To są też y, takie energie związane z propozycją z otoczenia. Ktoś Wam może zaproponować jakiś sposób na dorobienie sobie, czy y, na jakąś pracę ogólnie. A zatem tutaj warto to wykorzystać, bo tu jest jakby możliwość nauczenia się czegoś, doszkolenia się, przejęcia inicjatywy i wzrostu. Na szerszą skalę to przyniesie profit materialny, a na pewno pozwoli Wam wzbogacić swoje C V. Zwróćcie także uwagę na osoby młodsze w swoim otoczeniu, dzieci szczególnie. One tutaj mogą potrzebować Waszej pomocy, ale też same mogą Was czegoś nauczyć dziś. Dobrze, wagi na dzisiaj. Księżniczka kielichów. Waga też ma zwrócić uwagę na dzieci, osoby młodsze w Waszym otoczeniu, na wrażliwość dzieci i osób młodszych, bo tutaj jest wielka wrażliwość, wielkie zaufanie. Wy możecie nazwać to naiwnością, ale nie sądzę, wy jesteście romantycznym znakiem. Natomiast, natomiast księżniczka kielichów tutaj wskazuje na taką ewolucję emocjonalną, nie rewolucję, ewolucję, czyli dzieje się wewnętrznie, dzieje się powoli, ale dzieje się dobrze. Księżniczka kielichów mówi, żeby dzisiaj w pewien sposób wasza wrażliwość, czy jakieś kompleksy, żeby was nie powstrzymywały, żeby was nie blokowały. Zaufajcie swoim uczuciom, kierujcie się sercem. Natomiast tutaj nie pozwólcie, żeby ta wrażliwość was zdominowała, bo czasem z księżniczką kielichów jest tak, że my mm, zaczynamy czuć się niepewnie, skrępowani i rezygnujemy z pewnych działań. No nie warto, jednak tutaj warto to przełamać i to jest ta ewolucja, że ja podejmę się tego wyzwania i tym bardziej będę wzrastać emocjonalnie i budować swoją samoocenę. Z księżniczką kielichów tutaj warto w ogóle zwrócić uwagę na kwestię wrażliwości i takiego romantyzmu w życiu. To jest często karta poezji, e, jakiegoś listu miłosnego, wyznań uczuć. Także tutaj macie piękną energię. Może to jest informacja dla Was, że warto się otworzyć. E, może to jest... Ja w ogóle w tej karcie często widzę taką zachętę do tego, żeby podążyć za uczuciami i tutaj tworzyć szczególnie. Tu nie chodzi o to, żeby wyznawać komuś emocje, uczucia, ale zaakceptować swoją wrażliwość i nie wiem, zacząć pisać wiersze, przelać to na papier, na obraz. Tu jest dużo artyzmu wokół tego. Skorpion. Wszystkiego dobrego dla osób, które dzisiaj mają urodziny. Dla Was zaznacza się koziorożec. Taka osoba może mieć wpływ na Wasz dzień. Natomiast karta diabła, ogólnie uważajcie, bo na... dzisiaj mogą być pokusy wszelkiego rodzaju, tak? Czyli nie, to są często małe sprawy na przestrzeni dnia, ale mogą być i wielkie. Małe sprawy, nie wiem, idziemy do sklepu, chcemy sobie kupić pieczywo i tutaj chcemy świeże, a sprzedawca nam jakieś takie starsze poda, no, zareklamuje i my się damy nabrać, tak? Albo mm, wielkie sprawy, idziemy dzisiaj na drinka, albo wychodzimy gdzieś ze znajomymi i tutaj, prawda, jestem w związku, ale pojawia się możliwość flirtu, ktoś mnie kusi. To nie są dobre intencje, z tego nic wielkiego nie będzie, a to jest energia, która Was może pociągnąć w dół, bo na przykład ulegniecie i rozpad związku, na przykład. Zatem z diabłem trzeba uważać. Wy musicie dzisiaj sobie gdzieś tam w tym swoim otoczeniu zauważyć te zagrożenia, te pokusy, nie poddawać się im, bo dzisiaj macie no, taką tendencję, że, że możecie, prawda, jeżeli trzymacie dietę, to, to dzisiaj jakieś pokusy mogą być i możecie zrezygnować. Z tym diabłem nie zawsze jest to takie bardzo widoczne. Czasem my nie wiemy, że coś jest złe, zatem tutaj trzeba zwrócić uwagę na mm, prawdziwe intencje osób wokół Was i tak naprawdę to, co pozornie wygląda normalnie, bezpiecznie, może mieć drugie dno. Zwróćcie dzisiaj na to uwagę. Dobra, to co? Idziemy dalej. Yy, Strzelec, dwójka buław. Ta karta pojawia się już jakiś czas wokół Was. Strzelce to jest zachęta, żeby przejąć kontrolę nad sprawami. Zacząć działać, bo w dwójce buław my mamy już jakiś plan, my mamy zarysowany plan A, plan B, dobrze jest mieć awaryjny, natomiast jeżeli ta karta pojawia się któryś raz, to znaczy, że strzelec stoi na rozstaju dróg i nie podejmuje decyzji. I to jest karta, która mówi, musisz przejąć kontrolę, nikt za ciebie decyzji nie podejmie, także dzisiaj stajecie znowu na rozstaju dróg. Być może jest to nowa sytuacja, być może nie, natomiast dwójką buław należy przyjąć inicjatywę. To wy macie zdominować sytuację, to wy macie podjąć decyzję. Zanim podejmiecie decyzję, warto rozważyć za, przeciw, skutki, straty, zyski, mieć plan awaryjny, ale dwójka buław jest taką bierną kartą, bo my jeszcze obserwujemy, w którą stronę warto pójść, natomiast nie zapominajcie, że ostatecznie decyzja i tak należy do Was. Koziorożec. Tu już wiemy, że jest rycerz denarów, bo nam się pojawił. Panna zodiakalna może dzisiaj po prostu zarysować się w Waszej energii. Natomiast jest to karta silnie związana z taką pracą, nie zawsze po prostu materialną, ale zawsze manualną. Na zasadzie koziorożcu dzisiaj warto byłoby podejść bardzo praktycznie, pragmatycznie do spraw. No wy się w tym odnajdziecie, bo tutaj jest jakby powolne budowanie pewnej konstrukcji, która w ostateczności ma mnie gdzieś zaprowadzić. Rycerz denarów mówi, że warto dzisiaj zwrócić uwagę na kwestie materialne, mieć plan w ramach tych kwestii materialnych, zaplanować sobie miesiąc do przodu wydatki. To jest karta Panny, tu jest dużo planowania, tak? I takie bardzo roztropne posuwanie się do przodu. To jest karta, która mówi, zastanów się, zanim coś kupisz lub w coś zainwestujesz. Sprawdź to, czy jest to dobre. Jazda próbna jest ważna, jeżeli kupujemy samochód, tak? No dla niektórych to może jest informacja, że czas wymienić opony w samochodzie, <laughs> słuchajcie.
Jeżeli ktoś zapomniał, to przypominam. Uważajcie także, bo rycerz denarów często jest policjantem, który gdzieś tam za rogiem stoi. Ale ja bym powiedziała dzisiaj przyjrzeć się bardzo skrupulatnie swoim wydatkom, zaplanować je, mieć biznesplan i powoli wdrażać to w życie. Z rycerzem denarów mam też taką informację, pamiętajcie, zasługujecie na wiele więcej niż możecie przyjmować od życia. Na zasadzie nie godzić się na mniej, wyciągnąć rękę po więcej, pracować na więcej, zdecydowanie. Dobra, wodnik, dziesięć kielichów, piękna karta dla wodnika. Wodnik ma dobry moment, to dobrze, bo ostatnio, no w tym roku w ogóle tak średnio u wodnika było, ale dziesiątka kielichów jest piękną kartą. To jest poczucie sukcesu. Sukces nie jest materialny z dziesiątką kielichów, to jest poczucie spełnienia i szczęścia. Dzisiaj warto spędzić czas z ludźmi, których cenicie, których kochacie, przyjaciele, rodzina, rodzina, którą sobie wybieracie, wasze zwierzęta, może być i tak, nieważne. Natomiast to szczęście i poczucie takiego spełnienia dzisiaj przychodzi w realizacji czasu z ludźmi, tak? Z dziesiątką kielichów tutaj też warto zwrócić uwagę na taki aspekt związany z, mm, z tym, że w kupie siła, po prostu. To jest karta, która mówi: ciesz się tym, co masz, naucz się doceniać. To jest często karta pięknych spotkań z ludźmi, obficie spędzonego czasu z bliskimi i tutaj jakby nie, ta materia nie ma znaczenia, to jest to, jakie mamy relacje, zatem dzisiaj na tych relacjach warto się skupić, ale tutaj wodnik dzisiaj jest w wielkim szczęściu i zadowoleniu, to jest bardzo piękna karta. Także piękną energię macie. I rybki, dziewięć denarów. Rybki też mają świetną kartę. Dziewiątka denarów jest takim zagłębieniem się w materię tak naprawdę. To jest takie poczucie niezależności, jakieś pieniądze może się pojawiają. One są wynikiem pracy. To nie jest coś, co pojawi się samo. Z dziewiątką denarów to jest Wenus w Pannie, czyli mamy jakby kartę, energię bardzo kobiecą w Pannie. To tak jakby wasza skrupulatność, wasza drobiazgowość przyniosła jakieś zadowolenie, spełnienie, szczególnie na przestrzeni zawodowej. Dziewiątka denarów to może być po prostu informacja, żeby siebie rozpieszczać dzisiaj, kupić sobie coś ładnego. Korzystajcie z dóbr, które zgromadziliście, bo one są. To jest karta w ogóle dobrego zdrowia, dobrego samopoczucia, ale mocnego uziemienia w materii. Dlaczego ciągle o tym mówię? Bo jest ta panna, prawda, w tle, bo jesteście rybkami, czyli przeciwstawne. Zatem ta materia dzisiaj jest ważna, ale ja Was widzę w wielkim zdrowiu, zadowoleniu, w obfitości, no powodzi Wam się, to jest też wynik Waszej pracy. Dziewiątka denarów prosi, żeby postawić na niezależność. Pamiętajcie, że droga do sukcesu nie zawsze usłana jest różami, ale dzisiaj ja już widzę te owoce tego sukcesu, że możecie się cieszyć tym, co macie i zdobywać więcej. Dobra, to co? Kryształ numer jeden.
Karta Wybierz miłość. Jeśli zmagasz się z przeszkodą lub konfliktem, wybierz ścieżkę miłości. Cierpienie, zwątpienie i frustra- frustracja zmieniają się w obecność miłości. Okaż więc odważnie swoją miłość. Okaż swoją miłość otwarcie. Okaż swoją miłość bez żadnych zobowiązań. Dawanie i przyjmowanie miłości jest bezpieczne. W rzeczywistości, jeśli masz trudności z miłością do siebie, zacznij od zewnątrz i działaj od, do środka. Okazywanie miłości innym może być bramą do pokochania siebie. Piękna karta. Dzisiaj szczególnie wagę tutaj widzę, wodnika w tej karcie, także dajcie znać, czy ktoś spod tego znaku wybrał y, tę kartę. Kryształ numer dwa. Znajdź swoje plemię. Gdzieś jest Twoje duchowe plemię, a kiedy już znajdziesz członków swojego plemienia, będziecie się razem radować. Motywujcie się wzajemnie. Wspierajcie się i trzymajcie razem. Dzielcie się swoimi osiągnięciami, nadziejami, pragnieniami i cierpieniami. Chwalcie się nawzajem i ofiarujcie najmilszą i silną miłość, gdy jest taka potrzeba. W grupie jest siła, nigdy nie jesteś sam. No zdecydowanie wodnik. To jest pierwsze, co mi tutaj przychodzi do głowy, także dajcie znać, wodniki, czy tutaj wybraliście kryształ numer dwa. I kryształ numer trzy. Zaakceptuj swoją wrażliwość. Waga na sto procent. Powiedziałabym również, że rak. No, może i wodnik znowu. Mocno takie wrażliwe karty dziś. Twoja wrażliwość jest świętą bramą do Twojej intuicji. To taki specjalny czuły radar, który odbiera energię i sygnały. W rzeczywistości Twoja wrażliwość jest jednym z Twoich największych atutów i kluczem do Twojego przetrwania. Im bardziej ją odczuwasz, tym więcej cudów i synchroniczności przyciągasz do swojego życia. Przepiękna karta dla trójeczek. Pochwalcie się, kto wybrał. Dobrze, to tyle. Miłego dnia, trzymajcie się ciepło.